Yo, man, suck my dick, master. Suck my motherfucking dick.
Well, all right. Break it down like this.
And now for my next number, I'd like to return to the classics.
Zawsze razem, nieważne czy dzień, czy na kolędzie. Klika, toczy walkę bez obrażeń. Słyszysz nas tu, jutro słychać będzie wszędzie. Zawsze razem, nieważne czy dzień, czy na kolędzie. Klika, toczy walkę bez obrażeń. Słyszysz nas tu, jutro słychać będzie wszędzie. Wszędzie, wszędzie, wszędzie.
There is no competition, 'cause I am DJ
Ostasz.
Ladies and gentlemen,
I like to know.
Are you ready for start time?
Okay, well, let me kind of move these things around here, you know.
Ladies and gentlemen, I don't know what this is coming down through the audience, but look like it just came out of the basement.
You know what I'm saying? Thank you, because now.
All right, let's bring to the stage.
Now, Your Highness, live from the bricks, 1-6. Pete Rock, bang your head, break the drumsticks. Verbal assault, rhymes ripple through the mix. Specialist with the smash hits, catch your flicks. Savagely attack this, flash with accurate aim, spark the flame, burn this and pop a vein. Ride tracks like a soul train, hold your brain in a state of shock, make 'em drop, it's a cocaine. I bang with the big boys, those who hold names. Amateurs get hung with their own gold chains. I swing blades, best bring grenades against a true master. Way beyond your freshman attempt, spent rounds on the floor, evidence of the war. It's on till the death, till we settle the score. You can never measure to the standard of the most popular demanded rap classic. Pop corks while the sound knock your socks off. Ghetto summer jam got the street blocked off. Plus I knock me off and stop short. All but my thoughts move the world with an unknown force.
Hey yo, we had the bass pound speakers, shell toe Adidas, original rap with new school leaders. Graffiti art names with fat gold chains, shock the world, cousin, cause hip hop remains.
I'm a dog pound gangster. Respect that corrupt, beat, rock, drop, beat.
Warszawski deszcz ciągle pada, od rana zanosi się. Mały deszcz zmieni wiele, nie tylko u swoich strugi deszczu i będą kałuże, ciśnienie się obniża.
Dopiero zacznie padać, a na razie jest cisza. Przelotne opady i mało kto słyszał. Będzie lało, wszędzie będzie padało. Patrz, ile chmur nad miastem się zebrało. Oficjalnie przy Mikrofonie, tak się stało, będzie padało nad Polską całą, tak?
Tak, dla mnie ten deszcz to wielki znak. Dla ciebie nie wiem, co jest lepsze. Błyska się, stój na deszczu, schowaj się. Wybierzesz słusznie, ja w miejscu stoję, lubię deszcz.
4, 4, 1, 8, cisza przed burzą, będzie padać dużo, nieba wszędzie się chmurzą, dałeś pretekst. Nie ochroni cię Goretex, zmokniesz, płyniesz jak strugi po oknie, numer raz obok mnie, obok mnie.
Patrz, warszawski deszcz ciągle pada. Patrz, warszawski deszcz ciągle pada. Jestem zawsze, kiedy chcę. O tym myślę poważnie, jak pada, szczególnie kiedy pada. Warszawski deszcz ciągle pada.
Warszawski, warszawski.
Patrz, warszawski deszcz ciągle pada. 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 Patrz, warszawski deszcz ciągle pada.
To zaczęło się MOKOTUW. Wszystko zaczęło się tu, wszystko zaczęło się tu niepozornie. Patrz na niebo jak pierdolnie, stylizuję jeszcze wolniej. Numer też, ciągle pada warszawski deszcz.
Woda życia prosto z nieba, to robi wrażenie. Przesiąknę ja, przesiąknie całe pokolenie. Szum to nie oklaski, kiedy stoję na scenie. To deszcz warszawski i wszystko zmoknie, wszystko rośnie. Budzi się z powodzeniem, cieszy mnie, cieszy mnie.
Coś dotknie cię to krople, ostre jak sople spadną. Nie ucieknie stronę żadną, one cię dopadną.
Mokre chodniki i mokre mury.
Wielki deszcz małej chmury pada z dołu do góry, na kwadratury miejskiej infrastruktury. Skład, który był, jest i będzie. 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 Jest i będzie, jest i będzie, i będzie, i będzie, będzie, będzie. Warszawski deszcz padnie wszędzie, wszędzie, wszędzie. On spadnie wszędzie.
Warszawski. Otoczenie się ochładza i klimat się zmienia. Wszystko pogrążone w cieniu, jest mgła i deszcz. Ulewa jest blisko, dzisiaj zmokniesz też, prawie już wszystko, wszystko ewe. Warszawski deszcz. Deszcz, deszcz, pada, pada, Warszawa, deszcz, deszcz, pada. Patrz, warszawski deszcz ciągle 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 pada.
Kto to? Kto na melanżu 2-4 na dobę? Kto to? Kto na melanżu 2-4 na dobę? Kto to? Kto na melanżu 2-4? Kto to? Kto na melanżu 2-4 na dobę? Kto to? Kto? Kto to? Kto? Kto to? Kto to? To? Kto to? Kto to? Kto to? Kto to? Kto to? Kto to? Kto? Kto to? Na melanżu 2-4 na dobę, w największy deszcz, w najchujowszą pogodę. Najlepiej się bawią, najbardziej pijani, zwijani, zawsze nastukani. Się żyje, żyje, bo nastukanym czas wolniej płynie, płynie. Wódka pod patykiem pogrążona w dymie, dymie. Trzeba zapalić, bo zaraz najlepszy minie, minie. Paki, poczekajcie na mnie moment. Dzwoniłem po towar, lecz niedostępny abonent. Dopadnie nas dzisiaj najmocniejsza warka. Pan szpele urodziny Robsona i Marka. O, było picie, picie, zarobiono ci postać. Takie jest życie, życie. Noty, weźmiecie mnie pod skrzydło, żydło, że z tych papierków dawno mi zbrzydło, żydło. Pijemy jakąś godę, godę, bijmy gdzieś bydło, bydło. Wszyscy, wszyscy, rozbij browar, browar mogą. Za zdrowie wszystkich, którzy dzisiaj nie mogą. Za chwilę do nocnego wydeptaną drogą. Słaby kolennik nie zostanie w domu i tyje. Się żyje, dzieciaku, się żyje.
Warszawski hip-hop uderza do twej głowy. Warszawski hip-hop uderza do twej głowy. Warszawski hip-hop uderza do twej głowy. Się żyje, jak smak jointa nowy. Wiesz, co się liczy, to marihuana, bo marihuana, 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 to marihuana, marihuana, to marihuana, to marihuana, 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 alkohol, szybki seks, kokaina, alkohol, szybki seks, kokaina, szybki seks, kokaina, kokaina, cała kokaina, całe życie, kokaina, całe życie na melanż, całe życie na nowina, hip-hop non stop i niech nikt nie zapomina, niech nikt nie skład od początku zaczynam, się żyje. Jaram, bo potrzebę czuję, styl warszawskich ulic reprezentuję, bo potrzebę czuję, styl warszawskich ulic reprezentuję. Budka Klik, to miejsce, gdzie zipuję do 16, bo później po mieście się snuje kolaż. Budka Klik, to miejsce, gdzie zipuję do 16, bo później po mieście się snuje kolażuje. Emoka, Śródmieście Ursynów, pytasz co u mnie, odpowiadam ci synu, żyje. Emoka, Śródmieście Ursynów, pytasz co u mnie, odpowiadam ci synu, żyje. Żyje, dzieciaku.
Się pali się, pije się, żyje.
Siema, DJ Ostasz, mixtape numer 1. Kaseta ta została nagrana całkowicie w warunkach domowych, w celu rozpowszechniania kultury hip-hopu w Polsce oraz promowaniu artystów polskich i zachodnich. Wielkie dzięki dla Deszcza za mikser i fachową pomoc. Enzo, projekt okładki. TD, Cosa Nostra, mini dysk. A także Wiśniowy i Gała. Dziękuję, chłopaki. Pozdrowienia dla wszystkich w Warszawie i w Polsce, którzy wiedzą, o co chodzi i traktują to poważnie. Oraz dla każdego szczęśliwego nabywcy tej oto kasety. Wkrótce ciąg dalszy. No to nara.